Hej! Postanowiłam nagrać kolejnego vloga, bo poczułam na to ochotę, więc zapraszam Was na kolejny dzień spędzony ze mną. Dzisiaj robię obiad resztkowy, czyli z tego, co mi zostało po kilku ostatnich dniach. Mam makaron, nerkowce, żurawinę, pesto z suszonych pomidorów i trochę płatków drożdżowych, więc powstanie szybki obiad. Jestem sama ciekawa, jak to będzie smakowało.
A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty, a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty.
W ogóle to jestem aktualnie tuż po przyjeździe z Cypru. Wyjazd uznaję za udany. Cieszę się bardzo, że zdecydowałam się tam pojechać. Oczywiście nie obyło się bez trudnych momentów, ponieważ z moim zespołem jelita drażliwego i podróżami jest zwykle bardzo ciężko, ale i tak było lepiej, niż się spodziewałam. Jestem z siebie dumna, że zdecydowałam się na to mimo wszystko, mimo tego, że wiedziałam, że będzie trudno. A same widoki i samo miejsce było piękne i naprawdę warto było się tam wybrać. Dodatkowo był to całkiem nowy sposób na spędzenie świąt i szczerze przyznam, że bardzo mi się taki sposób spodobał. Było ciepło, było przyjemnie, nie trzeba było przygotowywać jedzenia i można było się totalnie wyluzować, popływać w morzu, więc naprawdę bardzo to doceniam.
I chciałam powiedzieć o moich noworocznych postanowieniach i o tym, na czym będę się skupiać w 2023 roku. I powiem Wam, że moim priorytetem na ten rok jest dalej, bo w tamtym roku też było zadbanie o moje zdrowie fizyczne i psychiczne, ale też chciałabym skupić się na temacie rozwoju, jeśli chodzi o kwestie finansowe, biznesowe. Ten rok chciałabym przeznaczyć na naukę odnośnie tego, jak prowadzić swój biznes, ponieważ jestem w tym totalnie zielona i nie mam pojęcia, jak to się robi. I na pewno będę chciała ten temat zgłębiać. I jeszcze wracając do tematu zdrowia, to oczywiście będę się starała jeść zdrowiej. Ogólnie na co dzień to robię, ale wiadomo, czasem <laughs> się zdarza polec w zdrowszym jedzeniu i będę starała się to wybalansować. I dodatkowo na pewno będę kontynuować różne kursy rozwojowe, jeśli chodzi o moje zdrowie psychiczne, bo na ten moment zakończyłam kolejną terapię i czuję się na tyle stabilnie, pewnie, że wiem, że sobie na ten moment sama poradzę, ale na pewno się będę wspierać różnymi treściami rozwojowymi. Na ten rok na przykład wykupiłam sobie kurs u Sylwii Kocoń, kurs cudów i przez cały rok będzie mi ten kurs towarzyszył każdego dnia, także mam nadzieję, że będzie dla mnie takim wsparciem emocjonalnym i inspiracją. Dajcie znać, czy Wy macie jakieś konkretne postanowienia, czy myślicie o jakichś celach na ten rok, czy może po prostu sobie odpuszczacie, bo pamiętajcie, że wcale nie musimy mieć celów i wcale nie musimy się spinać w styczniu, żeby zaczynać coś nowego. Ja osobiście w tym roku jakoś czuję taką potrzebę i chcę to zrobić, więc dlatego to robię, ale jeśli bym tego nie czuła, to też dałabym sobie luz i bez spiny bym podeszła do tego tematu. Więc dajcie znać, jak to jest u Was w tym roku.
Dzięki za obejrzenie i za obecność tutaj. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!